Żadna spółka Skarbu Państwa nie podejmuje decyzji strategicznych, że premier rządu mówi na rynkach kapitałowych, bo do rynków kapitałowych, że spółki w Polsce nie powinny zarabiać, no to trzeba być naprawdę mieć nierówno pod sufitem. Obniżenie od razu na giełdzie 7 miliardów. A zresztą co zarobili? Kluczowe spółki w tym roku straciły 3 miliardy ponad. Strata 3 miliardy kluczowych spółek. I co wam powiedziałem? Skąd wzięły się te dziesiątki milionów tu inwestowane w miasto, powiat, gminy? Wiecie, skąd się wzięły? Właśnie skąd się wzięły. Że Orlen do budżetu państwa wpłacił 300 miliardów danin. Stąd się wzięły, że 700 cystern nie wjeżdżało do Polski. Stąd się wzięły, że mieliśmy rafinerie konkurencyjne i nie musieliśmy się bać, że rafinerie niemieckie czy też rafinerie białoruskie będą nas zawalać produktami.